O Jezu. O Jesus. Zapomniałam wyłączyć kleju na noc. Patrzcie, położyłam go na futro. O Jezu. O Jezu. Boże. Futro mi się spaliło. Jezu, patrzcie. Futro mi się spaliło. Dobra. Nieważne. Dobra, kawałek się spalił, nic nie szkodzi. Taką maskę robimy. Beauty. Hello! Hello! Mhm. Futerko. Wycinam futerko. Dobra, mam. Czekajcie, jakoś tak. Bo ja nie robię tych wykroi i takich innych. Nigdy tego mi się nie chce robić. Tu. Okej. Dobra, przyklejam. Tak, jakoś tak, okej. Dobra, jakoś to podkleiłam, to będzie git. Ten klej jest taki gorący, że dwie osoby są tylko bez szansu. <clears throat> Pewnie Milena i nie wiem kto. Dobra, tak. I dobra, ta maska będzie krzywa, ale piękna. Błagam, niech ktoś dołączy. Samotna jestem na tym live'ie.
Ała! Ała! Poparzyłam się. Skóra mi odpadła. Dobra. Mhm. Dobra. Jakoś tak. Dobra. O Jezu, to jest poklejone. Dobra, odcinamy. Co? O co ci chodzi, Milena? Aha, żeby się w dwie osoby live'a zrobić. No wiem. Dobra. Ej, dobra, ona jest całkiem... Ona jest słodka, ale wygląda jak jakaś kupa. Rozjechana. Hejo! Hej! Hej! Witam. Ta maska jest słodka, ale też wygląda jak jakiś zielony naleśnik. Taki krzywy. No taki pulpet. Dzięki. Ale cute, omygy. No, to jest taki zielony pulpet z małymi oczami. Ja w tej masce chyba będę na Halloween, bo jeszcze będę robić do niej taki duży ogon i łapki. Nie wiem, jak ją nazwać. Hejka! Ten live będzie krótki, bo on będzie trwał może jakieś 20 albo 30 minut.
Ogólnie ci, którzy teraz dołączyli, to ja zapomniałam, to na początku live'a się działo to, że ja zapomniałam wyłączyć kleju na gorąco na noc i zostawiłam go na futrze i futro się spaliło. Więc słodko. Dobra. Bo to jest taka maska jakość zerowa. Takie, czyli takie jak ja umiem robić. Ogórkas? Elo. Dobra, dobra, będzie się nazywać Ogórkas. Dobra, już się uspokójcie, będzie się nazywać Ogórkas. Jezu, mam katar. Bo oczywiście ja to robię na oko, bo mi się nie chce robić jakiegoś wykroju i to zszywać. Po prostu sobie kawałek futra wytnę i przykleję. No. Cudnie. Dobra, już cicho z tym ogórkasem. Co mogę moda? Co to mod? O, nie wiem, o co ci chodzi, ale oki. Ogóras? No dobra! Ogóras będzie jeszcze miał taki ogon. Czekaj, pokażę wam, bo ja kupiłam w lumpeksie. Jaką maskę mam pokazać, bo mam dużo masek. Ja ogólnie w lumpeksie kupiłam taki jakby kostium jakiegoś dinozaura, dinozaura, czy jak to się tam mówi. I on jest idealny, patrzcie, bo to jest po pierwsze, że to jest miliard futra, nie? To on ma taki ogon. O, patrzcie, on ma taki ogon. Ja sobie go wytnę i on będzie idealnym ogonem do tego, co wy tam piszecie. No sobie mam taką maskę. No i on ma jeszcze takie łapki, czekajcie. O, takie, ale ich raczej nie użyję, bo ten. I do tego jeszcze futro mam, więc super. Dziękuję. No dosłownie, dinozaur Pimpuś. Jak nie będzie się nazywać ogór, to będzie się nazywać dinozaur Pimpuś. Ja nie wiem, co to jest za zwierzę, bo to miał być